Ładują się?
Mhm. Dawaj.
Policja stać! Odsuńcie się od samochodu, już!
A co to za miła wizyta?
Ręce do góry!
W czym mogę pomóc?
Rzuć to!
Pod ścianę.
Rzuć to! Wizyta towarzyska.
Nakaz przeszukania.
Ale zaraz, spokojnie, tu żadna lewizna nie odchodzi. To musi być jakaś pomyłka.
Dokąd? Stój, stój, nie podchodź.
Ale...
Zostań. Zostań tutaj, mówię. Przeczytałeś? To nie są amerykańskie filmy. Widziałeś już, wystarczy.
Panowie, sprawdźcie sejf.
Dobra, co robicie z tym samochodem? Co? Co się z tamtym silniczkiem dzieje? No pytam się!
Nic, my go tylko naprawiamy.
Tak, przebili numery. Komu skroiliście ten samochód, co?
Nikomu, tylko go naprawiamy.
Tak.
Podrobione dokumenty i fałszywe tablice.
Co? Co? To nie jest nasze w ogóle. Ktoś nam to podrzucił.
Ta, jasna sprawa. Dobra, będziecie się tłumaczyć na komendzie.
Dobra, skuwamy ich i zabieramy.
Puszczaj.
Spokojnie.
Wiecie, ty ich na nas ściągnąłeś.
Nie rzucaj się, sobie coś złamiesz.
Daj mi go tu na chwilę. Czekaj. Kto to jest?
Nie wiem, nie znam go w ogóle. Nie wiem, kto to jest.
Razem z tym kolegą ukradliście babci Patrycji milion złotych.
Komu? Ja nikogo nie okradłem.
Ej, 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 kogo ty masz przed sobą, co? Wiem o tym dobrze, że handlujecie tutaj tymi kradzionymi furami, a ten koleś ukradł tej kobiecie milion złotych. Milion złotych piechotą nie chodzi. A teraz ty mi pięknie powiesz, piękny kawalerze, ile dostałeś za to, że mu ją nadałeś.
No wal się.
cztery osiem posiedzimy, inaczej będziemy gadać.